Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do PEPCO i jak widzicie, pokazała się nowa kolekcja, tak więc weźcie sobie kawkę, usiądźcie wygodnie i jak jesteście gotowe, to lecimy na przegląd. To zaczynamy od tego kwietnika. Wysoki jest na 50 cm, średnica 20, kosztuje 50 zł i na razie jest w kolorze złotym. Następnie macie taki kwietnik na trzech tackach, wymiary macie u góry, również jest w kolorze złotym, a za niego zapłacicie 40 zł. I kochani, ta kolekcja to głównie kolor złoty i zielony. No i macie nową pufkę na złotych nóżkach, ma schowek, bardzo ona jest ładna, nie jest za duża. Tak wygląda, jeżeli chodzi o właśnie wnętrze, czyli mamy czarne, a kosztuje 90 zł. W tej nowej kolekcji macie również taki fajny lampion, który kosztuje 50 zł. Zobaczcie, jak on ładnie wygląda. I oczywiście czekam na Wasze komentarze, jak Wam podoba się ta kolekcja, bo ja jestem zachwycona. Wiem, że też tu mam fanów koloru zielonego i złota, tak więc myślę, że Wam się też ona tutaj spodoba. W kolekcji jest nowa lampa, kosztuje 65 zł. Bardzo ładnie tutaj jest wykonana i połączenie zieleni z beżem wyszła im po prostu idealnie. Następnie mamy zasłony. Zasłony również mają bardzo taki ciekawy wzór. Tutaj niżej mam wygodniej, tak więc 100 zł takie zasłony. Wymiary to 130 na 260 cm i tutaj miałyście podgląd, jak to ładnie wygląda. Jeżeli chodzi o skład, to macie tu 100% poliestru. W tej kolekcji również pokazała się taka nowość jak złote lustro. Ja myślałam, że ono będzie ciężkie. Słuchajcie, ono jest lżejsze od obrazu najmniejszego, jaki miałam w Action w ręce, co mnie totalnie zaskoczyło. Kosztuje 45 zł i wymiary macie u góry.
Ten zegar pokazał już się wcześniej w przeglądzie, ale obok jest nowość, koc. Koc w ten sam wzór co zasłony, co cała kolekcja. Pięknie wygląda. Macie tutaj wymiary 180 na 220 cm, a zapłacicie za niego 50 zł. Pokazywałam ostatnio, że będą nowości i te figurki między innymi widziałam, że się pokażą. Nie wiedziałam, że aż tak szybko je znajdę. Jest to złota, lekka figurka, a kosztuje 35 zł. No i hit tej kolekcji to z pewnością <laughs> będzie ta taca. Delikatna, leciutka, szklany spód, bardzo ładny wzór, obramowanie złote. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Jest dosyć spora, bo średnica to 35 cm i kosztuje również 35 zł. W całej kolekcji nie mogło zabraknąć takiej fajnej szkatułki, która jest zamszowa. Kosztuje 20 zł i naprawdę jest pięknie tutaj u góry wykonana. Wnętrze macie czarne, tak więc nie jest ona mała, nie jest duża, ale idealna na jakąś biżuterię czy jakieś klucze bądź takie małe drobiazgi. Następnie mamy nowy wazonik, piękny wzór, kolor taki lekko żółty i kosztuje 30 zł. Tą rameczkę pokazywałam Wam ostatnio, ale jest tak piękna, że pokażę jeszcze raz. Wymiar zdjęcia to 15 na 20 cm, a zapłacicie za nią jedyne 8 zł. No i kochane poduszki, macie dwa rodzaje. Pięknie wykonane, naprawdę każdy zwracał na te poduszki uwagę. Ta podusia kosztuje 40 zł, wymiary to 40 na 40 cm. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Napiszcie mi komentarz, jak Wam się podoba w ogóle ta poduszka, czy lubicie takie właśnie wzory. A tu jest drugi model. Tutaj macie podłużną, pięknie już widać te wzory właśnie tej kolekcji, kwiaty, liście, no coś pięknego, naprawdę musicie zobaczyć, jak będziecie w sklepach. Bardzo ładnie jest w złotej takiej brokatowej nitce obszyta, kosztuje 40 zł, a jej wymiary to 40 na 60 cm.
Nawet nie wiedziałam, że ta lampa wchodzi w tą kolekcję, tak więc tą lampę już kiedyś pokazywałam. 40 zł. No i tutaj zobaczymy, czy jeszcze coś jest nowego, czego nie było na kanale. Nowy czarny wazon. Tutaj są te figureczki. W ogóle zauważyłam, że jest bardzo dużo czarnych dodatków. Między innymi taka czarna lampa, 30 zł. Ostatnio pokazywałam wazon, właśnie ten tutaj, który obok stoi w kolorze białym. Teraz tutaj w tym Pepco znalazłam w kolorze czarnym. Bardzo ładnie też jest wykonany i kosztuje 30 zł. Lustro, ono jest tej samej wielkości co właśnie te złote. Kosztuje 50 zł. Może ciutkę mniejsze, ale wiem, że mam na kanale tutaj osoby, które właśnie szukały ozdób i dekoracji czarnych, tak więc tu myślę, że coś znajdziecie dla siebie. Czarne takie małe latarnie, takie latarenki, 10 zł. Są też nowe takie, zobaczcie, lampki w bardzo ładnym takim metalowym koszu w kolorze właśnie czarnym na trzech nóżkach, kosztuje 30 zł. I tu jeszcze jedna taka latarnia, która ma w środku świeczkę podświetlaną LEDem, a za tą latarenkę zapłacicie 15 zł. No i tą już chyba kiedyś pokazywałam, ale ona jest największa. Tak się prezentuje. Kosztuje 30 zł. Zegary. Zegary są bardzo ładne, w kolorze czarnym, kosztują 40 zł. I zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Jeżeli ktoś woli okrągłe lustro, to na przykład takie do łazienki czy na przedpokój jest teraz w tej nowej kolekcji za 25 zł, średnica to 41 cm i jest bardzo leciutkie. I tak prezentują się te czarne dodatki. Tutaj jeszcze są takie małe zegarki. Budzik był pokazany, no to jeszcze pokażę te małe takie zegary. I tutaj macie albo czarny, albo biały, a ten czarny jeszcze możecie kupić w właśnie kolorze białym, ta tarcza. Kosztują 9 zł, tak więc cena jest rewelacyjna. Stoliczek taki kawowy bądź balkonowy albo na taras kosztuje 60 zł. I tu jeszcze jest taki duży wazon. On jest w kolorze czarnym, matowy. Kosztuje 30 zł. Koniec tej czerni. Lecimy na coś kolorowego. Zobaczcie, jakie piękne znowu sztuczne kwiatki pokazały się. Ten pokazywałam ostatnio wiszący za 30 zł, ale teraz mamy coś takiego i one też bardzo ładnie wyglądają. Możecie kupić te kwiatki w kolorze różowym bądź właśnie białym i zapłacicie za te kwiaty 30 zł. A tutaj podgląd do takich małych mini drzewek. Wszystkie kosztują 15 zł, ale te malutkie drzewka powkładały panie do tych osłonek na nóżkach czarnych, które również kosztują 15 zł. One są bardzo ładne i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ta donica jest nowa, ale ona była w ostatnim przeglądzie, tak więc osoby nowe zapraszam na wcześniejsze przeglądy Pepco. Oczywiście ostatnio pokazały się bardzo ładne dekoracje wielkanocne. Wczoraj również pokazałam cudowne skrzaty chyba w każdej formie i tam między innymi za 10 zł są skrzaty na doniczkę. Tak więc jeżeli nie widziałyście, to zapraszam na wczorajszy przegląd. Taka fajna LEDowa lampka do ogrodu bądź na taras albo na balkon do donicy. One ładnie wyglądają, 8 zł. No i mamy nową osłonkę, też bardzo ładny wzór i za tą osłonkę zapłacicie 20 zł. Osłonek jest troszkę, bo kolejna nowość to taka mała buźka nakrapiana takimi czarnymi kropeczkami. Za nią zapłacicie 10 zł. I dzisiaj to by było na tyle, jeżeli chodzi o nowości takie. Ja zapraszam Was jeszcze za jakieś 2-3 godzinki na kolejny przegląd. Tam będą nowości z Pepco, ale już dużo będzie gospodarstwa domowego, dużo będzie do kuchni, między innymi obrotowa taca, która jest naprawdę rewelacyjna i nowe pudełka do lodówki. Jest tak dużo nowości na sklepach, że po prostu dzisiaj będziecie miały więcej moich przeglądów. Muszę Wam to wszystko pokazać, musicie mieć podgląd do tego, co jest aktualnie na półeczkach sklepowych, a w jednym przeglądzie to może byłoby za dużo, a tak będziecie miały możliwość przekąszenia czegoś, wrócenia do filmiku. No i fajnie Wam zleci, mam nadzieję, niedziela. No i kochani, witam bardzo serdecznie nowe osoby na kanale. Cieszę się, że do mnie trafiłyście. Udzielajcie się w komentarzach, bo naprawdę fajnie tutaj to wszystko wygląda, jak piszemy sobie, co nam się podoba, a co nie. Zostawcie łapeczkę pod tym filmikiem, jak Wam się coś spodobało z tej nowej kolekcji, bądź ogólnie z tego, co widziałyście. Tak więc zobaczę, ile rzeczy podoba się moim widzom. I zostawcie serduszko, jeżeli jesteście tu pierwszy raz, a dwa, jak oglądacie mnie częściej. Życzę miłej niedzieli, do usłyszenia wkrótce. Ściskam Was. Cześć!